Ile pan zapłacił?
50 zł.
50 zł, super. Co? Ile?
50.
Dobij mnie. Nie, co to panu za 50 sprzedał?
O, taka pani tam.
Jest takie przysłowie w wojsku, że kobieta na okręcie, kurde, to okręt na dno, także. Mamo!
No, jestem.
Gdzie jesteś? Siema, krzesło sprzedałaś?
O, no, udało mi się.
Mama, udało ci się, coś sprzedała krzesło, arcydzieło sztuki. Ja cię nie przyszłem pochwalić, tylko ci przyszłem, kurde, to są krzesła po 300 my sprzedajemy.
Ma uwagi, niekiedy mnie bolą, powiem szczerze. Dlatego, że Grzegorz jest dobry człowiek, on jest bezpośredni. On to, co pomyśli, co czuje, to on powie.
Dlaczego te wszystkie krzesła my mamy?
Bo my wszystkie mamy po 50 zł.
Mama, primo, wszystkie po 50, sekundo, jedno jest za 300, a drugie primo, ty nie możesz sprzedawać, jak się z nikim nie skontaktujesz.
Ja już się do tego przyzwyczaiłam, chociaż niekiedy tupnę nogą. A czwarte primo, że powinny być ceny, na które notabene nie dałeś. Bo ja też mam swoje zdanie, też się znam na wielu rzeczach. Także nie może on wszystko wiedzący być.